Czyli pan nie chce odraczać posiedzenia, panie pośle. Wspaniale. Pan poseł Jakubiak nie chce odraczać posiedzenia i teraz nam o tym opowie. Bardzo proszę.
Wysoki Sejmie, panie marszałku, no ładne rozpoczęcie Sejmu, spóźnił się pan dziesięć minut. Gratulujemy szacunku dla posłów.
Dziękuję bardzo, panie pośle, ale trwało posiedzenie prezydium i konwentu seniorów.
Natomiast, natomiast chcę... Nie, nie, dobrze, no, nie mam pretensji.
Będzie pan w konwencie seniorów, będzie pan widział, jak dynamiczne rozmowy mają tam czasem miejsce.
Oczywiście. Proszę państwa, ostatnio Platforma Obywatelska bardzo, ale to bardzo lobbuje nad kredytem zero procent dla budownictwa w Polsce. Chciałem się zapytać, czy ma to na jakiś wpływ, proszę państwa, że trzydzieści procent, zgodnie z enuncjacjami prasowymi, trzydzieści procent wpłat na wasz komitet to są firmy budowlane i deweloperskie. Czy przypadkiem to ma na to wpływ, czy nie, że tak bardzo z determinacją wielką chcecie sztucznie popyt skreować po to, żeby ceny mieszkań poszły do góry? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zwrócę tylko uwagę panu posłowi, że ta część nazywa się wnioski formalne. Nie zauważyłem wniosku formalnego, zauważyłem pytanie, panie pośle, a na pytania mamy inny moment przewidziany w porządku obrad. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie pośle Jakubiak. Jeżeli panu wpłacają prywatne firmy na konto wyborcze, to niech pan to zgłosi, bo co do zasady osoby fizyczne mogą wpłacać. Także jeżeli pan próbuje kogoś pomówić, to warto było być, by być konkretnym. Ale szanowni państwo, z wnioskiem formalnym, bo słyszymy tutaj słowa oburzenia ze strony PiSu, a ludzie pytają, co się dzieje z aferą Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych? Dlaczego? Dlaczego ludzie PiSu nie chcą współpracować z organami ścigania? Tylko wasza pani wicepremier Emilewicz leci do Londynu, szanowni państwo, leci do Londynu i co robi? Chce poręczyć za Michała K. W czasie, gdy polskie firmy bankrutowały, bo, za, bo zafundowaliście Polakom gigantyczną drożyznę. Wasze pisowskie tłuste koty zarabiały dziesiątki milionów. Czas, szanowni państwo, na prawdę i współpracę, a nie te ciągłe kłamstwa. A przy okazji jeszcze, panie przewodniczący Błaszczak i pana afera zegarkowa cały czas się rozkręca. Warto to wszystko wyjaśnić. Ciągłe kity ze strony PiSu. My oczekujemy prawdy i konkretnych działań, także z waszej strony.
trzydzieści sekund, panie pośle.
Ja nie rozumiem, że kłopoty ze zrozumieniem kolega ma, bo to jest jakby proceder stały. Natomiast ja chcę powiedzieć, że trzeba by, proszę państwa, zacytować. trzydzieści procent wpłat na Platformę Obywatelską pochodzi od deweloperów i budowlańców. Decyzje Tuska nie dziwią. pięć i pół miliona złotych wpłaconych w dwudziestym trzecim roku na konta Platformy Obywatelskiej pochodzi od deweloperów i przedsiębiorców. Dziękuję.
Dziękuję.